Ze skrzyżowania ulicy Wysokiej, Rolnej i Szpitalnej zniknęło już rondo, które mieszkańcy nazywali m.in. Naleśnikiem lub Krowim Plackiem. Obecnie trwa rozbieranie infrastruktury, która wyznaczała rondo, oraz ustawianie nowych znaków. Ważna wiadomość jest taka, że ta stara organizacja ruchu, czyli z pierwszeństwem dla aut jadących ulicą Wysoką, nie zostanie na tym skrzyżowaniu na stałe, ponieważ rondo tam powstanie, powstanie już docelowe rondo. Miasto w niedługim czasie, jak zapowiada wiceprezydent Krzysztof Kukucki, ma ogłosić przetarg na zaprojektowanie ronda.